Teamwork to dla mnie przede wszystkim ludzie, fantastyczni ludzie, fantastyczny zespół, a także praca marzeń.
Teamwork jest dla mnie wolnością, e, niesamowitą taką energią, e, gdzie wszyscy się po prostu wspierają. Jak są kryzysy, to wszyscy wspierają, mówią, będzie dobrze.
Kobiety są wolnością, kobiety są mocą i powerem takim niesamowitym. To jest najważniejsze w Teamwork, że tutaj pokazujemy, kto co potrafi.
Teamwork to moja druga rodzina. E, poczułam się tutaj wolna, niezależna i spełniona, nie tylko jako mama i e, żona, ale także jako kobieta.
Przyjaźnimy się, spędzamy razem czas, pracujemy i zarabiamy pieniądze.
No i też dobrze się bawimy.
Tak.
Teamwork jest dla mnie wszystkim. Jest najlepszym sposobem na realizację marzeń i celów. I w sumie teamwork to nie praca, to styl życia. <laughs>
Wrażenia dzisiejszej konferencji to coś niesamowitego. Nie spodziewałam się chyba aż tylu emocji dzisiejszego dnia.
Jestem tak mega pozytywnie naładowana z szkoleniami, które dosta- dostałyśmy od dziewczyn.
Dużo ważnych rzeczy, porad, przede wszystkim od praktyków, którzy no, po dziesięć czternaście lat tutaj działają.
Było rewelacyjnie. Mam nadzieję, że kolejny zjazd będzie jeszcze lepszy i dostarczy nam jeszcze większych emocji.
Jeżeli ktoś chce zmiany w swoim życiu, to to jest idealne miejsce dla niego, a tego typu konferencje, tego typu zjazdy otwierają po prostu drogę ku temu, żeby zacząć wystartować i realizować swoje marzenia.
Ja jestem, nie wiem, podbudowana, zmotywowana i zainspirowana.
Dopiero jak tutaj będziesz, to zrozumiesz, o czym mówimy.
Tak.